Siemanko, z tej strony Sajmon osiem i dzisiaj będziemy nagrywać Robloxa. Będziemy grać w co? Będę grał z moimi kolegami Kacpero Numero i Chachman. Hmm, w co będziemy pykać?
Yy, mi się zdaje, że w siłowni by było fajnie.
Nie, bo ja mam, wiesz, skasowałem, to jest mój nowy. Może w, może Map City nie, też mam skasowane.
A, no to Map City.
Może w Player, Super Player dwa, dwa.
Cztery. Dobra, to zastopuj film, a my już się widzimy w gierce.
No, to pa. Siemanko, y, już po przerwie, jednak będziemy grali w wieżyczki, a nie w Super Player Tyson dwa. Mm.
Patrz, masz bombę, ja musi bombardować te trzy inne.
Będę grał z kolegami, jak już mówiłem.
Każdy ma swoją drużynę.
A ja chyba nie będę grał, bo znowu internet wypada.
No ja nie wierzę! Co ty masz taki słaby tablet?
No, żebyś wiedział.
To nie możesz spykać w... na telefonie?
Na telefonie nie mam Robloxa. A jak mam, to mi się tak ścina, że ja nie mogę. W ogóle, cześć, z tej strony Kacpera Numero.
No właśnie. Zapomniałeś o tym. No. <laughs> Kim jesteś? A, telefon mi, dobra.
A to pamiętasz już hasło?
Piszcie w komentarzach, yy, co byście chcieli, żebym ja nagrywał.
A ty już pamiętasz hasło?
Jak jest?
No, yy,
Ty, ja... Co jest? A, nowe, żółty jestem, a ty czerwony znowu.
Czyli atakujemy innych.
a to jest jak Minecraft Bed Wars trochę.
Szymon, na niebieskiego.
Dobra. Jestem Simon. Jestem Simon! Jaki znowu... Może jutro się pojawi odcinek z Warface. Taka fajna strzelanka, twarz wojny. Elo.
To ze mną może być wtedy.
A to masz Warface? Warface?
Ale y, to jest Roblox?
Nie. To jest na konsoli. Taka strzelanka.
A.
Ja też atakuję niebieskich.
To ja wam, y, y, no.
Ja ją mam na, na P S-ie.
A, darmowa?
Ona jest darmowa.
A to pokaż, to ja sobie zgram.
Ale y, nie gra się razem. Ona nie jest tak na, wiesz, dla online czy coś.
A.
Który? Mm, ona jest taka normalna strzelanka. Może będziemy... Pogramy sobie też w G T A.
O, w G T A ja też może niedługo wleci.
No ale ja nie mam online'a.
Też nie mam.
No to niestety, ale razem sobie nie zagramy.
Ale będziemy grać razem w Robloxa, Brawl Stars lub Fortnite.
No Fortnite'a, może jutro się pojawi odcineczek z Fortnite'a z właśnie Kacpero Numero.
Ktoś mnie zdjął.
Nie! Ja nie wierzę, co ja zrobiłem. Przepraszam za to zło, co przed sekundą zrobiłem. A masz... Co?
Nie, sprawdzam sobie to.
Numero, zasubskrybuj mój kanał. Kaspero numero.
Mam problem. Internet mi się... Mi się... Ty, ty jesteś niebieskim?
Nie. Ja rozwalam niebieskich.
A działa ci w ogóle to?
Net nie działa.
A mi nie działa. Kasper, to działa coś z Robloxa?
Widziałam właśnie.
Jej! Chyba zabiłem wieżyczkę tą. Nie, niebiescy to mój niebiescy są. Ale nie na długo. Nie! Powiem.
Niebieski.
No co?
Nie niszcz.
Przed sekundą tym rozwalałem.
Nie niszcz.
Ty też nie.
Kim ty jesteś?
Żółty.
To ja się wyłączę, może będę żółtym.
Co ty robisz?
Nie niszcz na razie nikomu, nie wiadomo kim będę.
No nie! Nie! Kolejna wieżyczka poszła przez Simona. A, widzicie, mam y, nick Ziom osiemset siedem, bo już grałem w Brawl Starskie, dopiero co dzisiaj mam swój kanał, więc y, nie zwracajcie uwagi, że mam nick Ziom osiemset siedem. Y, jestem, jestem na serio, to Sajmon osiem.
Brawl Stars?
Nie możesz napisać po prostu Sajmon osiem?
A tam. Później, później, później.
Ale zasubskrybujesz.
Może wleć. Mhm.
No.
Oczywiście. Ty, wy widzowie też zasubskrybujcie Sajmon osiem, Czachman oraz Kacpera Numero P S.
No, dokładnie. Właśnie już w, z Brawl Stars yy, mój nowy... Znaczy odcinek mój najnowszy z Brawl Stars już chyba wleciał.
Już wleciał.
Więc obejrzyjcie go sobie. Otworzyłem sześć boksów i zobaczycie sami na odcinku, czy coś mi dropnęło, czy nie. Po moim głosie już słychać.
Ale,
<laughs>
ale to są łzy radości. Znaczy...
Co?
<laughs> Nie no, nie są to łzy radości.
Obejrzyjcie sobie i zobaczycie, czy coś mi dropnęło, czy nie.
No. Nie będziemy zdradzać, żebyście no.
No, żebyście się na mnie nie wkurzyli przypadkiem. O, zielony.
O, wkurzajcie się.
Co?
A kim ty jesteś?
Ja?
Mhm.
Jestem żółtymi, a ty zielonymi.
No.
Prawda? No, prawda. Dobra.
No czerwony.
Lecimy z tym koksem. Siema mordy! Goodbye! Pierwsza bombka wlatuje. Druga bombka wlatuje. O, wlatuj! Bele, bele, dudki. No wlatuj! Chęcia. O, nie wiedziałem, że tu się respi. No wchodź! Jezu! Ale ze mnie czubek.
A zniszczyłeś im?
No coś tam pewnie tak. Ja nie wierzę, owy, no by jedna. Niebieski! Ty jesteś niebieskimi.
Nie.
No to szczęście.
Ja zielonymi.
Dobra, idę do nich.
Przecież bym nie rozwalał niebieskich.
Nie, no nie wiem. Nie no, bo po prostu ty jesteś u nich w bazie, myślałem, że... Na, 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 ale no by ty niebiescy. Ahoj, piracie! Giń! Pora umierać. O, teraz powinien. Pora umierać, niebiescy. Co jeszcze to żyje? A bo to się na moście trzyma. Jeszcze tutaj się rozwalimy. To upadło. No. No to fajnie. Hi, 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 hi. To musisz zginąć.
To wcale nie ja ci zwaliłem żółtą wieżę.
No nie, znowu wyszedłem.
O, i, zno, i już w Brawl Stars też mówiłem w tym odcinku, żebyście pisali w komentarzach, ile minutowe chcecie odcinki. Teraz może z- zrobię, nie wiem, dziesięciominutowy albo jedenaście.
Jeżeli nie przerwie nagrywania.
No, i jak przerwie, to teraz się z wami żegnam. Był z wami Sajmon osiem. Ale czy będzie do końca odcinka, tego się dowiemy.
Jakby coś, żeby nie było, że Sajmon się nie pożegnał, to się pożegnał teraz.
No, bo się boję, że mi przerwie.
Bo może przerwać zaraz film.
No właśnie. Dlatego się teraz z wami żegnam. No, to cześć!
Jakby coś.
Jakby coś. No właśnie. Nie wierzę. Jakby co, to gram na telefonie, a nie na kompie.
Też, bo teraz coś się bardziej przyzwyczaiłem na telefon niż komputer.
Ja chcę, żeby to spadło. Nie! Tam bomba idzie za mną. Jest! Ty widziałeś? Wow, pora umierać. Na spawna. Spawna im rzuci.
Jesteś czerwonymi?
Może ja jestem.
Kim ty jesteś?
Ja żółtymi.
Raz taki czerwony widziałem, to był.
Ja niebieski prawie wykończyłam. Tylko tu się na tym schodku czerwoni trzymają. Jest! Yeah, nie macie spawna! Wykończę was moim dynamitem! Gincie pokraki! Good morning. Pora umierać. Dobra, ja to nie mam już co robić. Coś czuję, że będzie dwunasto-czternastominutowy. Mówiłem, że już się pożegnałem.
I subskrybujcie mój kanał od Czachmana Simona.
No właśnie. Przerwę czerw... Ty jesteś kim? Czerwonymi?
Nie, zielonymi.
Dobra. Przerwę im tam, żeby nie szli. Żeby nie mogli iść do wybuchać nam dynamitem. Więc to im zrobię tak. O, już nie mają jak. Nie mają, ale ja im tutaj... No nie, to Gucio daje. O, elo. Jak tam ci czas mija? Mi wspaniale.
Średnio.
No, wiedziałem.
Pora umierać.
Wyszło mu.
Dobrze, że mi nie wychodzi, bo ja nagrywam. Ahoj. Good morning. A, no, Kacper Numero, powiedziałem kolegom, żeby cię zasubskrybowali.
Dobra, dzięki.
Masz jednego nieznanego, jakby co. Jeden typ cię nie zna. No, jak patrzyłem, to na serio.
Czerwonymi.
Jest szesnaście subskrypcji.
Czerwonymi!
A nawet nie wiem też jak...
Co? To weź mnie zabij.
Zostaw mnie.
Bo ja albo sam się zabiję.
A dlaczego? A to ty się tymujesz z tym Czachmenem?
Nie, nie.
No, na końcu się lejemy. Dlatego. Jakby co, to chciałem ci oderwać, czyli nie jesteś zielonymi. Ty lutujesz do mojej bazy?
Nie dość, że.
Zaraz jak cię zabiję. Kto to jest? To ja byłem! Czy to był taki sam skin? Zastrzeliłem go. Nie, prawie. Mało brakowało.
A nie możesz zniszczyć tutaj podstawy tego mostu?
No właśnie, pró- ale nie, bo ja... Ale nawet. No właśnie próbuję. O, czy da radę? Pora. Ha!
O, jeszcze tutaj się trzymają te trzy belki.
Dałem radę. Teraz jakoś to wykombinujmy. Nagry... O. Trzy, dwa, jeden, zero! Peta poszła! Jeszcze tu. Good morning. Nie wiem, co to znaczy, ale tak sobie mówię po prostu, bo lubię.
Oglądałeś X-Mena w tamtym